A teraz opowiem ci historię o pewnej matce i małym chłopcu, którzy żyli sami w leśnej chacie. W lesie przebywał potwór, lecz matka złapała go i zamknęła w piwnicy. Monstrum zawsze w nocy wydawało przerażające odgłosy, ale matka uspokajała syna, żeby się nie martwił. Zapewniała, że potwór nigdy się nie wydostanie, a przed snem śpiewała chłopcu kołysankę. Pewnego dnia potwór przestał warczeć i zamiast tego wsłuchał się w kołysankę. Nauczył się jej na pamięć. Następnego dnia matka wyszła z chaty po jedzenie. Monstrum zaśpiewało ze swojej piwnicy. Chłopiec usłyszał ją i otworzył drzwi.